Dziewczyna nie straci tobą zainteresowania, jeśli właśnie zrobisz to. Zapisz sobie ten film, zanim znowu zaczniesz pisać z kimś nowym. Najlepszy sposób, żeby kobieta nie straciła tobą zainteresowania, to być niewzruszonym. Bo zauważ, na początku, kiedy zaczynacie ze sobą pisać, kobiety często wysyłają sprzeczne sygnały. Raz są czułe, raz chłodne i często nie dlatego, że coś jest nie tak, po prostu wszystko jest nowe i ona sama próbuje to sobie poukładać. Największy błąd, jaki popełnia większość facetów, to panika. Zamiast zachować spokój, zaczynają bombardować ją wiadomościami, dopytywać, czemu nie odpisuje, czemu jest inna, co się stało. Nie rób tego, po prostu dopasuj się do jej energii. Jeśli się wycofuje, to ty też odpuść. Jeśli się otwiera, to odpowiadaj na to. To naturalny proces, w którym oboje sprawdzacie, czy w ogóle do siebie pasujecie. To, że ona się trochę oddaliła, nie znaczy, że coś się zepsuło, ale zapamiętaj jedno. Ona zawsze bardziej zainteresuje się facetem, który nie błaga o jej uwagę, niż tym, który od razu traci głowę. Właśnie ten spokój, ten luz i brak pośpiechu sprawiają, że zaczyna naprawdę cię pragnąć. Jeśli masz z tym problem, gdy każda kobieta prędzej czy później traci tobą zainteresowanie, to jest czas, żebyś to wreszcie zrozumiał, jak postępować w takiej sytuacji. W moim e-booku Koniec bycia miłym, czas być szanowanym pokazuję dokładnie, jak przestać się przejmować każdą jej reakcją, jak zachować kontrolę, gdy ona się oddala i jak odzyskać spokój, który ją z powrotem przyciągnie do ciebie, zamiast odpychać. Napisz w komentarzu słowo kobieta, a wyślę ci link do e-booka albo po prostu kliknij link w moim bio i dowiedz się, jak przestać tracić kobiety, które od początku były tobą zainteresowane.